Kodowanie i programowanie sterowników w BMW. Co to jest i dlaczego nie robi się tego w każdym serwisie? Usłyszałeś kiedyś, że trzeba na przykład zakodować moduł albo musimy przeprogramować sterownik? W tym filmie pokażemy Ci, co to naprawdę znaczy i dlaczego nie robi się tego u każdego mechanika. Kodowanie kontra programowanie. Różnice. Kodowanie to nadanie sterownikowi konfiguracji dopasowanej do Twojego auta, np. aktywacja świateł do jazdy dziennej, tempomatu czy trybu sport. Programowanie to już aktualizacja oprogramowania, coś jak flash telefonu, który wpływa na jego działanie.
Kiedy trzeba to zrobić? Kodowanie lub programowanie wykonujemy przy montażu nowego sterownika, wymianie świateł, radia, czujników parkowania, aktualizacji softu po błędach i nawet po wymianie akumulatora w nowszych BMW. Programowanie wymaga stabilnego napięcia, odpowiednich narzędzi i dostępu do bazy danych producenta. W BMW używamy ISTY i narzędzi specjalistycznych. To nie kwestia, czy masz komputer, tylko czy wiesz, co robisz. Zaczynamy od identyfikacji sterownika, sprawdzenia zgodności i wersji planu kodowania. Następnie konfigurujemy funkcje lub przeprowadzamy programowanie. Całość może potrwać od kilku minut do kilku godzin, w zależności od modelu i ilości jednostek. Po zakończeniu procesu wykonujemy reset błędów, kalibrację i adaptację. Przykład: po programowaniu skrzyni TCU trzeba dopasować charakterystykę zmiany biegów, tak aby auto znów jeździło płynnie.
Specjalizacja i bezpieczeństwo. Nie każda funkcja to kwestia kliknięcia. To odpowiedzialność. W Ślusarczyk Auto kodowanie i programowanie to nie dodatki. To jest nasza codzienność. Mamy narzędzia, wiedzę i doświadczenie, by zrobić to bezpiecznie i zgodnie z technologią BMW. Zadzwoń, jeśli chcesz mieć pewność, że Twoje auto jest w dobrych rękach.